Co tam? 3 minuty to świetny czas, żeby w ten czwartkowy, grudniowy, adwentowy poranek usiąść przy Bożym Słowie, przy Piśmie Świętym i posłuchać tego, co mówi do nas dzisiaj Pan Jezus. W Adwencie, jak to w Adwencie, Bóg na nowo uczy nas relacji z sobą, bo te nasze relacje z Bogiem przez cały okres roku liturgicznego różnie wyglądają. Są takie okresy szczególnego działania, szczególnej modlitwy i właśnie nadszedł czas Adwentu, więc budzimy serca po to, żeby prawdziwą relację z Panem Bogiem budować, bo właśnie Panu Bogu zależy na autentyczności. Pan Bóg nie chce pozorów w relacji z nami. Przede wszystkim wymaga od samego siebie. Słyszałem kiedyś takie słowa, że jak Pan Bóg i znamy to pewnie to przykazanie, będziesz miłował Pana Boga z całego serca swego, z całej duszy swojej, ze wszystkich sił swoich. Skoro nas Pan Bóg do tego zaprasza, ktoś tak właśnie bardzo fajnie powiedział, skoro Pan Bóg nas do tego zaprasza i wzywa, to sam przede wszystkim takie przykazanie musi wypełniać. Więc kiedy mówi dzisiaj o budowaniu na skale, budowaniu na prawdziwych fundamentach, na czymś realnym, że Bóg chce realnej więzi z nami, to przede wszystkim sam z własnej strony nas o tym zapewnia. Pierwsze czytanie mówiące o Jerozolimie jako miejscu schronienia dla ludu, to tak naprawdę też mowa o Bogu, o sercu Boga, w którym my możemy znaleźć prawdziwy ratunek. Więc Pan Bóg, kiedy nam oferuje ze swojej strony przymierze, oferuje nam to, że będzie z nami, że będzie blisko nas, to przede wszystkim sam jest gwarantem tego, że z Jego strony będzie wszystko na poważnie, że to nie jest zabawa. Pan Bóg się nami nigdy nie bawi, nigdy z nas nie żartuje i kiedy daje nam wielkie wyzwania, kiedy wzywa nas do wielkich rzeczy i do zaufania Mu ponad wszystko, co się dzieje, bo czasami mamy takie wyzwanie od Pana Boga, dostajemy, żeby zaufać pomimo wszystko i to czasami tak ślepo wręcz, no bo to sytuacja jest Boże wezwanie, tak? Boże powołania, Boże wezwania, Boże zadania, które są Boże, nie ludzkie, więc przekraczają ludzkie możliwości. I Pan Bóg, kiedy mówi, że będzie, kiedy mówi, żeby Mu zaufać, kiedy mówi, żeby budować relacje z Nim na skale, to sam jest gwarantem tego, że nas nigdy, nigdy nie opuści. Budowanie na skale polega na tym, że podchodzimy na serio do naszej wiary, wchodzimy w nią do końca, a nie tylko zewnętrznie mówimy, bo można zewnętrzne pozory zachowywać, Takich ludzi myślę, że nieraz spotkaliśmy, może sami takimi ludźmi jesteśmy. Warto się dzisiaj przejrzeć tej Ewangelii jak w lustrze, w zwierciadle, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście buduję do końca, czy zostawiam sobie jakąś taką przestrzeń bezpieczeństwa, gdzie mogę sam robić. Czasami, i to przede wszystkim może nie czasami, jak są rzeczy typowo Boże, Boże zadania, to trzeba wręcz koniecznie zaufać tylko Panu Bogu. Idąc w ciemno, wiedząc, że tak naprawdę stawiam na jedną kartę, że może wszystko się zawalić, ale ufam w to, że Pan Bóg jest wierny swoim obietnicom, że On pierwszy, jak skoro każe nas wzywa do tego, żebyśmy my budowali na skale, żebyśmy nie tylko mówili Mu Panie, Panie, tak samo On mówi do Ciebie moje dziecko, moje dziecko. To nie jest tylko mówienie do Ciebie w taki sposób, ale On mówi to na serio. Tak naprawdę Cię traktuje. Niech to Ci da nadzieję na ten dzisiejszy dzień. Może trudny, może dzisiaj czekają jakieś Cię wyzwania, może trudne rozmowy, sytuacje. Kto wie, co Cię dzisiaj czeka. Bóg daje, wyciąga rękę i obiecuje to, że nigdy jej nie cofnie, że na tej ręce będziesz mógł się, czy będziesz mogła się oprzeć i zbudować właśnie na skale, bo On jest skałą, na której warto i można przede wszystkim budować trwałe, trwałe relacje z samym Bogiem. Tego boskiego dnia budowania relacji z Bogiem, budzenia tęsknoty cały czas życzę Ci. Zapraszam wieczorem na kolejny odcinek naszych rekolekcji. Wycofujemy na razie w czasie Adwentu wszystkie inne rzeczy na kanale po to, żeby się skoncentrować na rekolekcjach, więc wieczorem będą kolejne dzisiejsze wytęsknieni. Dzisiaj o Maryi troszeczkę właśnie, że nie ma Maryi może w Twoim życiu albo nie ma w ogóle. Zobaczymy, zobaczycie, co tam będzie powiedziane. Dzięki wielkie, trzymajcie się bardzo cieplutko, mimo tego, że jest zimno, bo grudzień. I niech Cię Pan Bóg błogosławi. Jutro święty Mikołaj, więc jutro będzie niespodzianka. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Z Bogiem i pa.